Słuchajcie, właśnie jechałem, jak jechałem do rodziców i napotkałem kuriera. Akurat przywiózł mi Elumisa. Słuchajcie, pogoda wygląda tak, jak słoneczko zajdzie za... O, sakreble. Jak słoneczko zajdzie za chmury, to jest tak przystępnie. Więc nie ma co kombinować. Chyba już jest zalany opryskiwacz wodą. Lecę z tym zabiegiem, bo naprawdę chwastów zaczęło się pojawiać dosyć dużo. O tym na polu jak zwykle, bo co ja wam tutaj z tego miejsca powiem? Nic. Może i powiem, ale widzieć nic nie będziecie. Więc no co, idę rozrabiać. Niestety tylko w litrówkach. Troszeczkę czasu trzeba na to poświęcić. Na wylanie tego. No ale ważne, że jest i że można jechać. Ciach. I tutaj dziureczkę trzeba zrobić, żeby było gdzie palca włożyć. O. I ciabarach. I będziemy z tym teraz szli. Tylko żeby mi nie spadło. Zobaczymy, czy Tomek nie przedobrzył z wodą. Bo tu jest 16 hektarów, czyli 3200 potrzeba raptem. A nie wiem, czy więcej czasem nie nalał mi tutaj wody. No to zaraz odpalimy ciągnik i wszystko się wyjaśni. A no jeszcze trzeba będzie dolać jakieś 200 litrów, ale najpierw wleję sobie środek. Jakie cieplutkie rękawiczki w kabinie poleżało, <clears throat> a w kabinie jest taki ukrop, że się w głowie nie mieści. Więc cieplutkie, mięciutkie, akurat dopasowane do ręki. Dobra, niech tutaj mi naleci troszeczkę tej wody. I teraz trzeba się niestety bawić tymi litrówkami. No ale najważniejsze, że jest. Najważniejsze, że jest. Nie trzeba szukać. Nie trzeba czekać. O matko. Gorzej jakby nie było.
Dobra, wystarczy, bo to potrzebne jest do płukania butelek woda, a nie ten. Dosyć gęste, więc trzeba dobrze to wszystko wypłukiwać, bo może być tylko nieszczęście z tego. No ale dobra, nie zawracam czasu takimi pierdółkami, tylko rozrabiam i widzimy się na polu. No i słuchajcie, tak wygląda pole. Co prawda nie ma aż tak dużo chwastów na tym polu, z tego względu, że tutaj przed siewem jeszcze raz jechałem karierem. Nie wiem, czy kojarzycie, ci co oglądają, to pewnie będą wiedzieli. Był tu kultus i później przed siewem, dzień przed siewem jeszcze karierem jechałem. Tak nie podobało mi się do końca te uprawienie. I zobaczcie, no naprawdę jest dużo, dużo mniej chwastów. Przejedziemy na kolejną działkę, gdzie nie ruszałem już, bo tam taki piechuder typowy jest i nie ruszałem tamtego pola. Zostawiłem go po kultusie i zobaczcie, ile tam jest chwastów. Więc sam przejazd dodatkowy to mamy, powiedziałbym, że na przełomie tamtego pola o jakieś 80% chwastów mniej. No tam to miejscami to jest zielono normalnie, więc tam na kolejnej działce zobaczycie, że to już ostatni moment, żeby robić chwasty. Tutaj jeszcze można byłoby ewentualnie poczekać, prawda? Ale skoro robię tam, to nie będę tego rozwlekał na 2-3 razy, tylko wszystko za jednym zamachem sobie na raz przelecę. Zresztą tam jest niespełna 7 hektarów i tutaj jest 10, 9, przepraszam, więc takie dzielenie, chociaż tu już jest więcej chwastów, już gdzieś takie zagęszczenie jest troszeczkę większe. <coughs> Jeżeli chodzi o sam środek, no to tak, Elumis, tak na dobrą sprawę nic mi substancje nie mówią, nikosulfuron, pamiętam, że kiedyś w ziemniaku stosowaliśmy jako substancję do odchwaszczania. No i mezotrion. Ta substancja w ogóle mi nic nie mówi, tak jak mówię, no niech, jeżeli chodzi o kukurydzę, jeszcze sporo przede mną, sporo trzeba się nauczyć i nie jedno pewnie z tą kukurydzą, prawda, przeżyć. Ale ogólnie wydaje mi się, że kukurydza bardzo ładnie wygląda. Tutaj jest akurat jeździmy po odmianie MAS 23M.
Wydaje mi się, że ciut, ciut ona jest wcześniejsza. Jest bardziej troszeczkę w porównaniu do 22R rozbudowana, chociaż to też może takie złudzenie optyczne może być w stosunku co do tamtej odmiany. Też troszkę inne pole, więc mogą takie jakby dla mnie niuanse występować. To wszystko oczywiście zweryfikuje kombajn. Zobaczymy, która lepiej będzie plonowała. Obydwie plonowały na takim samym poziomie, jak najwyższym. No i tutaj jest takie, miałem takie zagłębienie tu w tym miejscu i tam zawsze był problem też z chwastami jednoliściennymi, jakaś chwastnica tam się potrafiła pojawić. No ale póki co aż tak z daleka nie widać, bo już o tej porze to powinna ona, że tak powiem, występować, ale nie widać, nie widać. Samosiewy zbóż jakieś, kaś nie kaś, może się zatrzymam gdzieś tutaj na tej górce, tam gdzie było takie większe zagęszczenie tych chwastów i zobaczymy, co tam w ogóle jest. No, samosiewy rzepaku oczywiście jak najbardziej wszędzie będą występowały, na każdym polu. Jakieś rumianki, jakieś haberki, może jakiś powój, chociaż tutaj z powojem na tych plantacjach, na tych polach nie mam problemu, więc przytulia ewentualnie, ale czy teraz przytulia będzie występowała w kukurydzy? Być może. Nie mówię, że nie, nie mówię, że tak. Także, no tak jak jeszcze raz powtarzam, trzeba się wszystkiego nauczyć, a jak będę już dojdę do perfekcji, to mam nadzieję, że będą jak najwyższe plony przeze mnie uzyskiwane, prawda? Więc to jeszcze przede mną. No i tutaj mamy takie zagłębienie tych chwaściorów. Staniemy, wyłączymy sobie automatykę, żeby tam nie grzebała. O, rzepaczek piękny. No i zobaczcie, o, tutaj. To jest prawdopodobnie chwastnica, jeżeli się nie mylę. O, i tutaj mamy takie spore, spore jej zagęszczenie, taki widać dołek, gdzie jej jest naprawdę, naprawdę dużo, tak? I jakieś samosiewy zbóż, rzepak, kolejny rzepak, jakieś psiankowate, no, także troszkę już chwastów powychodziło, dużo ich nie ma, ale są takie zagłębienia, gdzie tych chwastów jest. Za chwilę słyszymy się na kolejnej plantacji, tam będzie ich więcej. Jesteśmy na tym drugim polu. Zobaczcie, jaka kolosalna różnica, co? W chwastach.
No tutaj nie uprawiałem nic. Tam tylko przyjechałem karierem od brzegu raz i tutaj już więcej nie uprawiałem. Tu jest ten kawałeczek, tu zawsze ziemniaki trzymaliśmy. Niektórzy z was pewnie będą wiedzieli, kojarzyli. I zobaczcie, co tutaj jest. To jest wszystko. Tu jest wszystko, kukurydza byłaby zagłuszona, więc już potrzeba... Tu zabieg to był konieczny. Konieczny, jak najbardziej konieczny. A jeżeli chodzi o <clears throat> resztę, no to spójrzcie. Tak wygląda całe pole. Sporo jest samosiewów rzepaku. Jakieś jednoliścienne, pewnie samosiewy pszenżyta. Tu pszenżyto wcześniej było, rzepak. Cóż więcej, jakieś psiankowate, troszkę wykowatych. I naprawdę, no można powiedzieć, że cały zielnik tutaj dostępny od ręki, tak? Tak wygląda akurat ta plantacja kukurydzy, odmiana 22R. I zobaczcie, ile tutaj jest już chwaściorów. Kultus tylko był tu przejechany, było tu przejechane tylko kultusem i nie było nic ruszane, więc jednak ten dodatkowy przejazd karierem niedużo by pewnie kosztował, a chwastów no w porównaniu tamtego pola, tak jak mówiłem, 80 na 90% procent mniej. Jeszcze się trzyma ta kukurydza tutaj na tej plantacji, bo tu mamy sam piachuder, piąta klasa, kawałeczek czwartej jest od tamtego słupa w stronę gospodarstwa, ale nie ma tego naprawdę bardzo dużo, może z 30-40 arów, więcej nie, a reszta to jest piątunia, klasunia, sam piachuder bez żadnego podłoża gliniastego, tylko piach, jeszcze raz piach. No zobaczymy, może coś popada jutro, pojutrze, wedle prognoz tak ma być, ale czy będzie, tego nie wiem. Mi zostało jeszcze jakieś 3-4 hektary. Lecę dalej. Z wami się w tym momencie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.